Może ktoś pomóc? W takim dole jestem.
Chyba tak musi być. No.
Wiesz co, ja bym ci mógł pomóc, tylko ty byś potem nie wrócił tam.
Tak musi być.
O, tu jest piękna krainka.
Ewentualnie.
I chyba zgubiłem Marcela. O nie, płynie, płynie, płynie.
O, udało mi się wyjść na powierzchnię jakoś.
Płynę.
To tak będzie musiało być.
Tutaj coś się pali. Pewnie lawa.
No właśnie.
Aha. Lawa.
I tak będzie musiało być.
Ja tu chcę coś zbudować.
O, Marcel, wioska, wioska, wioskę znalazłem wioskę.
O. O, miło. Zostaw coś.
Idę ją obrabować. Nie wiem, co jeszcze znajdę, ale widzę już domek Kowala, czyli pierwsze miejsce, do którego mam zamiar się udać.
Wujek kowal. <laughs>
Cicho, cicho, bo zaraz Piotrek się odpali.
No.
O.
Szczerze, nic ciekawego nie mają. To wezmę akurat.
Nie, no nie. O, to jest potrzebne.
Łóżka nie potrzebuję, tu są roślinki. Tylko ja już nie pamiętam, w których domkach może coś być, w których nie. O. To sobie jedno wezmę, to też. Nie mam tu gdzieś. Zaatakuję to zaatakuję, mam to w dupie. Nie mój problem. Jestem zły, zabieram villagerom jedzenie.
Cyk. O. Jagódki sobie wezmę.
No. Dobrze, no w porządku. Już tam idę. Oj.
No i co, Marcel, zabrałeś coś?
Idę.
Ale mnie laguje.
Na przednim siedzeniu mówisz?
W tym domku nic nie ma. W tym domku też nic nie ma. Tutaj coś może być? Nie.
Słabo.
Ale słaba wioska u tego. Kowala tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Wiesz co? O, widzę cię, widzę, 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 widzę. Nic ciekawego nie było. To jest, pozbierałem trochę tego, siana. Ale gdzieś tu może będzie druga wioska. Bo nie kiedyś tak respią. Tam dalej się nie będziemy zagłębiać, bo mi się to za bardzo nie opłaca. O, tu jakie fajne drzewo jest.
No.
I krówka.
Krówki. Kraski.
Co tu kuźwa jest? What the fuck? To jest... A. Ale fajna góra. Zarąbiście się zrenderowało. Uważaj tam. Kurde, dookoła góry. Ojeju. Ty, aż mi się spać chce. Nie wierzę.
Ale lagi są.
No są trochę lagi, jak ja zbierałem kurde siano, to kurde kilka razy jeden snopek siana niszczyłem.
No, aha.
Aż krowa ginie. Takie lagi są. Krówka, jak ty się tam dostałaś?
O.
Ja mówiłem nie wstawiać krzesła. To nie dociera do nich. Nic nie dociera. Dziewuch wstrętnych, no.
Co ci się, Piotrek, dzieje?
Tłumacz. No bo wstawiają mi coś, co tłumaczę im, żeby mi nie wstawiały, no.
Ale może one chcą dobrze, chcą ci pomóc, a ty...
Ale to nieładnie wygląda.
A ja ci, Piotrek, powiem tak, ty nie masz tego doświadczenia co ja. Nigdy nie kłóć się z kobietą. Kobieta zawsze ma rację.
Ale chyba w sprawach kościoła to ja się znam, a nie kobieta.
Tak, ale nigdy nie kłóć się z kobietą. Nigdy. To się nie opłaca. Zawsze przyznaj jej rację. Jeżeli według ciebie coś źle wygląda, a według niej dobrze, powiedz, że wygląda dobrze.
Nie, nie wygląda dobrze. Dobrze, nieważne. Teraz będzie ok, jeszcze kratka będzie. Gdzie jest ciemne drewno? Jak je zdobyć? Jest gdzieś ciemne drewno.
No, musisz po drzewach popatrzeć, bo ja nie brałem ciemnego drewna w ogóle.
Jesteś za uparty. Kurde. O, tu chyba jest ciemne, chyba. Nie, to nie jest to. Ojejku, kochany, kurna. Leżę mało życia, muszę łazić po drzewie. Teraz szukam.
<laughs> Ale teraz to Marcel przeczytałem, co napisałeś.
Co napisał? Aha.
Nieważne.
Widziałem. Widziałem. Sorry, ale no.
No co, no różne osoby są. Mogą być bardziej uparte, mogą być mniej.
Chyba jest jakieś ciemne drzewo.
Czemu nigdzie nie ma wioski teraz? Dajcie mi kolejną wioskę, ludzie. Cool.
Chociaż.
No, jesteśmy naprawdę bardzo fajnie daleko od wioski. Nie chce mi się nawet patrzeć na te. Ojej!
I gdzie? O, znalazłem ciemne drzewo w końcu. O matko.
Miejmy nadzieję, że tu jakąś wioskę kolejną znajdę. Z Marcelem.
Jest to na pewno. No to też nie jest to drzewo, no.
No i trochę późna pora jest. Która jest? 21. No zaraz za pół godziny 22.
Zaraz się wkurzę, halo. Ktoś mi pożyczy ciemne drzewo.
Wiesz co, spytaj się Marcela, bo nie wiem, czy on nie będzie miał przypadkiem.
Marcel, masz ciemne drzewo? Więc chleba mi nie starczy.
A jakby Piotrek poszukał u ciebie w mieszkaniu ciemnego drewna, to byś się nie obraził?
Jak będę komunii udzielał? Jak będę komunii udzielał? W ogóle muszę zacząć produkcję chleba, bo przecież jak będziecie przychodzić do mnie na mszę, to będę musiał wam po kawałku chleba dawać jako komunię.
Ale ty nie masz aż tyle chleba.
Co?
Ty nie masz aż tyle chleba.
Ale ja będę produkował.
Kurde, nie chcę mi się zabić. Ale niezłe są te lagi. Ja pierdzielę. Ale to może dlatego, że my jesteśmy, Marcel, tutaj gdzieś, a oni są właśnie tam, bo my odkrywamy...
Ej, bo ja nie mogę znaleźć tego chleba. O Jezu.
O, w dupę. Fajnie. Zarąbiście, Marcel. Chodź, musimy ściąć trochę drewna. Zrobimy sobie łódki. Siema, kurczak. Giń. O, jest drzewo. Zaraz zetnę to drzewo. Ale nie
A właśnie, będę musiał mleka od krów brać do chleba.
Czy ja zostawiłem siekierę w domu?
Będę jak ksiądz Kazimierz. Zrobię krowy.
Ja pierdzielę. Siekierę zostawiłem w mieszkaniu.
Węgiel. Węgiel już mam. Ale nie mam tego drzewa. Poratuję, ma ktoś ciemne drzewo. Może dziewuchę ma.
Zobacz do Marcela. Do skrzynek.
Marcel nie ma.
Na pewno nie ma. Nie, na dole nie będzie miał.
W przygodzie wszyscy są. A parafię kto dokończy? Wszyscy tylko przygodują. O, delfin.
No niekoniecznie wszyscy, bo my jesteśmy naprawdę kawałek jesteśmy. Drogi od...
Delfiny są przyjazne akurat.
Tak, a jak wejdziesz na delfina, czy koło niego będziesz, to wiesz, jak płyniesz pod wodą szybko?
No.
Zapierdzielasz.
Delfiny są fajne. Delfiny są... O, pszczoła jest.
Nie bij jej. Nie bij, nie walcz z nią. Marcel.
Nie, nie będę bił pszczoły.
Marcel, masz.
A ja chcę miodu na przykład. Będę miał miód?
Musisz mieć pierw szkło.
Szkło.
Ta, szkło zrobić sobie takie flakoniki.
I
I właśnie podchodzisz potem z tymi flakonikami i z tych flakoników po prostu bierzesz prawy na ten ul i masz miód.
A to do ulu muszę pójść.
Ta.
Też będę miał pszczoły, jak Krzysztof Dżerma. Zrobię sobie <laughs> Marcel.
Oh shit.
Jest Marcel?
Jest Marcel, pewnie.
Jestem.
Jest Marcel. A Michał już nie gra z nami?
Nie no, Michał jest na serwerze. Tylko on coś tam słyszałem, że na fotelu gdzieś tam coś, że takie rozmowy.
No ale żeby mi tam kościoła nie spalił.
Ale jego chyba nie ma przy kąpie.
O, właśnie już opuścił grę. Słuchajcie. Nie zdobędę tego drzewa chyba.
Au! Ty wredny jesteś!
A macie chleb, Szymon?
Ja mam przy sobie.
A, dobra, też mam jeszcze 9 bochen.
Odejdź, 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 bo cię zabiję.
<laughs>
Marcel, gdzie ty jesteś? A tu jesteś.
Tu.
Wiesz, co to jest za dziadyga? Ona próbuje mnie atakować.
Kto?
No Marcel wie kto. No patrz, on idzie do mnie.
Ej, bo ja też gdzieś się zgubiłem. Też jestem w przygodzie.
Ja już takie, my jesteśmy na lodowej krainie.
O!
Jest taki cały biom okryty lodem i na nim są niedźwiedzie.
A ja przez wodę płynąłem.
No.
Bo zaraz się zabiję.
Ty, kto to słyszał? Jest biom zimowy, a tu nagle, kurde, gorąca plaża.
Ej, powoli się ściemnia, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Przy okazji sobie piasku nazbieram, żeby mieć szkło.
A, wszystko pięknie, ładnie, tylko...
A dobra, to mi wystarczy tego. Co ty, Marcel, zabiłeś? Jakie stworzenie niewinne zrobiło ci tyle krzywdy, że musiałeś go zabić? Siema, żółwik.
Jeszcze mam.
Ja dalej pobiegłem.
Ej, wiecie co? Straszne są lagi.
Właśnie wiem, bo ja widzę Marcel. O, widzisz mnie? Tu jestem.
Tak kopię i...
Mam w ciebie strzelić, żebyś mnie zobaczył?
Nie.
Ale spokojnie, nie z łuku, z kuszy. Bym strzelił.
Dzięki.
Czy jest gdzieś ciemne drzewo? Ludzie. Ludzie, gdzie jest ciemne drzewo? Niech mi kto da, daj mi ktoś.
W lesie!
O, świnia. Będzie mięsko. Chrum, chrum, będziesz mięsko dawała. Dziękuję, świnko.
Mamy koniki, znaleźliśmy świnie, owce, kurczoki, lamy.
No.
I jeszcze trochę byśmy mogli wymieniać. Aha, dobra, fajnie. I jesteśmy obecnie na pustyni.
Ja zaraz chyba stracę życie. Będę miał 15.
Przetniemy. Tak może coś znajdziemy. Ale mi fajna, szeroka pustynia. O ja pierdzie, ojeju, ale bym się zesrał. I fajnie, że mi się czanki nie ładują. O, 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 cyk, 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 cyk.
Kolejna świnia. Zgiń, świnio.
No, ładne lagi są. Po piasku zawsze poznać.
Świnko, idę po ciebie. Świnko, chodź tutaj. Chrum, chrum. Chodź, świnko.
To jest...
O, i wilk jest. Jest, co to jest?
Patrz, Marcel. Zniszczę jeden.
O, to wilk.
O, cyk, cyk, cyk.
Czerwone oczy zrobił. Zabiłem go. Kolejny. Ludzie, wilki mnie zaatakowały w lesie. Biedną świnkę chciał zaatakować.
Wioska, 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 Marcel. Kolejna wioska jest.
Pustynna.
Dawaj mięsko, świnko. A nie.
Cyk, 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 cyk.
Kolejna. Przepraszam, świnko, no ale musi dać mi mięso. Szkoda, że świni nie można zaprzyjaźnić, prawda?
Jest wiocha, jest wiocha. Au.
Będziemy musiał chyba znaleźć marchewkę.
Mięsko. Też. Te wilki mnie zaatakowały prawie.
To mi się przyda. No dawaj mi się tu.
Dawaj mięsko.
Do ekwipunku właśnie. Dobra. Tego dzwonka to ja nie chcę. Cyk, cyk, cyk. Łóżka też nie potrzebuję.
Kolejna świnka.
Budynek, budynek, budynek.
Bardzo ładnie.
Marcel, zbieramy dla dziewczyn te doniczki, czy nie? Piotrek, powiem tak, przy sobie mam obecnie 38 chleba.
Dobrze, to się potem przyda.
A nie powiem ci, ile ja mogę zrobić chleba, bo mi się nie chce tego obliczać.
Owca, owca. B. O cholera.
Tam już byłem.
Trudno. Zaliczyłem twarde lądowanie.
O, tam nie.